Dostawca jedzenia z kaskiem, z uszkami króliczka, zajączka.
Pekin, miasto tak inne, a jednak tak podobne do wielu znanych nam miast, gdzie ożywione dyskusje potrafią przerwać nudną ciszę. Tu zjesz z obcymi przy jednym stole lub na plastikowym stołku na dworze, a przez szybę zobaczysz, jak rodzi się jedzenie.
Niektóre z tych placuszków są takie okrągłe jak nasze racuchy, a niektóre tak wyglądają jak ule. No i to jest pewnie to, co jest w środku nadziane, mięso mielone.
Czym smakuje Pekin? Jak doprawić go, by nie przesłodzić? Na co uważać, by nie dał nam gorzkiej lekcji? Jesienią można tu poczuć swojski zapach pieczonych ziemniaków. Ale nie dajcie się zwieść, nie wszystko jest tu swojskie. Zwykłe wyjście do sklepu po smakołyki jest jak kupowanie kota w worku. Tutaj trzeba być gotowym na przygodę, bo nigdy nie wiesz, czy czeka cię rozkosz podniebienia, czy rzecz trudna do przełknięcia.
Wejdziemy sobie teraz do sklepu spożywczego, który jest tutaj w okolicy, gdzie mieszkam, bardzo popularny i jest również bardzo popularny w Azji. Pokażę Wam, jak wyglądają tutaj zakupy, jakie produkty można dostać, no i jak czasami skomplikowane bywa znalezienie czegokolwiek, bo czcionka jest tylko chińska na, pro-, na wielu produktach.
Hand, it's a ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it,
Na produktach mamy chińskie czcionki, także bardzo ciężko się domyślić, co to jest. No, z obrazków można trochę wnioskować, chociaż powiem Wam, że ja miałabym tutaj problem z tym, żeby, żeby się domyślić, co to może być. To są jakieś snaki prawdopodobnie. No i tak to kupowanie w większości tutaj w Chinach właśnie wygląda. Czy to jest słodkie, czy to jest słone, gorzkie, kwaśne, czy to jest na obiad, czy do przekąszania. Nie mam zielonego pojęcia. O, tutaj jest coś po angielsku. Zobaczcie co. Szyjka gęsi.
get it, get it.
To nie jest coś, co, czego chciałabym raczej spróbować. Szeroki wybór chińskich zupek, ale też niestety nie wiadomo, co to jest i jak bardzo ostre to jest. Zaryzykowalibyście taki napój? Wygląda jak atrament. Sklep niestety nie obsługuje gotówki, trzeba płacić Alipayem. Wygląda to tak, że tutaj w to miejsce przykłada się Q R kod i w ten sposób płaci. To jest to, co najbardziej lubię w odkrywaniu nowych miejsc. Zgadnijcie, na co się zdecydowałam, co kupiłam. Mówią, że do odważnych świat należy, więc, y, za chwilę zobaczymy, <laughs> co z tego wyjdzie, co to w ogóle jest. Spróbuję to wypić. W Polsce też się mówi raz kozie śmierć, więc O, pachnie bardzo dobrze, więc chyba jest ok. Mm, bardzo słodkie. Prawdopodobnie jest to sok winogronowy z ciemnych winogron. Warto było zaryzykować. Powiem Wam, że mam tutaj w Chinach bardzo duże problemy z internetem, mimo tego, że kupiłam lokalną kartę SIM. Nie zawsze mi działa, ale jak już zadziała i chcę sobie coś przetłumaczyć, to staram się korzystać z translatora. Po wypiciu, żeby nie psuć sobie zabawy, sprawdziłam, co to jest. Zobaczcie. Spójrzcie tylko, pan tutaj na ulicy gra na jakimś lokalnym instrumencie. Wygląda to jak chałupnicza robota ten instrument, ale to, co jest ciekawsze, to to, że napiwek możesz mu zapłacić Alipayem bądź WeChatem, skanując Q R kod.
W Chinach w ten sposób zapłacimy również na ulicznych straganach. To prawdziwe królestwo Q R kodów.
Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale są tutaj takie miejsca, w których głównie młodzi ludzie zatrzymują się i robią sobie zdjęcia. Zobaczcie, tutaj nawet nie jest jakoś szczególnie pięknie, ale pozy są wyszukane, no i zdjęcia są robione. To zamglone powietrze daje taki klimat, jakby było bardzo wcześnie rano, a tak naprawdę jest czternasta godzina. O, kurki. Jestem teraz w hutongach, które znajdują się na południe od placu Tiananmen. To miejsce słynie z tego, że znajdują się tu dobre knajpki z lokalnym jedzeniem. Powiem Wam, że po pierwsze już bardzo zgłodniałam, a po drugie od jakiegoś już czasu szukam kaczki po pekińsku, bo być w Pekinie i nie skosztować tego lokalnego rarytasu to byłoby grzechem. Zaglądałam do kilku restauracji, ale powiem Wam, że jakoś mnie nie przekonały. Były troszeczkę zbyt eleganckie, kelnerzy, tak jakoś to bardzo wyszukanie wyglądało. Ale tutaj trafiłam na coś, co bardzo mi się podoba. Wygląda lokalnie, więc w końcu czuję, że to jest to miejsce, żeby tutaj wejść i spróbować kaczki po pekińsku. To miejsce wygląda jak taki klasyczny Chińczyk, do którego chodziłam w czasie studiów, ale widzę, że jest to dobrze oceniona knajpka. W dwa tysiące dziewiętnastym dostali jakąś nagrodę, więc spróbujmy. Ups.
Kaczka po pekińsku była podawana na cesarskich dworach, a dziś jest niemal symbolem narodowym Chin. Przyrządza się ją w specjalny sposób. Jest marynowana przez dobę, po czym pieczona w piecu opalanym drewnem brzoskwiniowym lub gruszkowym.
Lokal wygląda bardzo swojsko. Obsługa uwija się szybko i już za chwilę na stole pojawiają się przystawki.
Na początek wjechały przystawki. Tą już znam i to mi całkiem smakuje. To jest trochę jak nasz ogórek małosolny z troszeczkę na pikantno i z czosnkiem. To są orzeszki i tutaj jest jajko.
Pan pozwolił mi uczestniczyć tutaj w procesie rozkrajania kaczki. Zobaczcie, ta cała wielka kaczka jest dla nas i pan ją teraz dzieli na małe fragmenty. I w taki sposób jest kaczka po pekińsku podawana. Ale pachnie obłędnie, powiem wam. Jestem głodna.
At the beginning, several pancake. Yeah, cover your plate.
Several, okay. Mhm.
Then one piece of duck. You stuck like a painting.
Okay.
As big area as you could.
Mm.
First, the second, skin and the meat together. Okay. Little spring onion. Okay, that's it. One piece of pancake. Cover and move. Close the end. Roll it up again. Okay, start with the opening.
Mm-hmm.
Cucumber at the end, like a refresh your mouth.
Okay.
Try.
Thank you very much.
Other things independent, no relationship with that.
Mm-hmm. Thank you. No i ciekawostka, jak to w hutongach nie ma toalet, tak więc w restauracji, która mieści się w hutongu, również nie ma toalety. Toaleta jest publiczna na zewnątrz, jeżeli komuś się chce, to może skorzystać. Wydaje mi się, że nie ma tutaj ulicy, na której nie ma kamer. I tutaj u góry też są kamery, wyglądają w ogóle jak ule. No a tam dalej taki <laughs> robocik, jakby miał jakieś wiadra z wodą po obu stronach. Także tych kamer jest bardzo dużo wszędzie. I nad chodnikami, i nad ulicami.
Co to za sklep jest?
No a jak mam to odczytać?
Wałkowanie świata w Chinach, nasze próby kulinarne. Spróbujemy ugotować sobie tutaj zupę, a raczej wybrać składniki na zupę. Wygląda to w ten sposób, że stąd bierze się miseczkę i tutaj za chwileczkę Wam pokażę. W lodówce mamy przeróżne składniki, które sobie wybieramy, z których będziemy chcieli, żeby ugotowano nam zupę, a później wybieramy, jaki rosołek, o jakim smaku chcemy i to wszystko będzie ugotowane razem. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Trzymajcie kciuki, żebyśmy dobrze wybrali. Zobaczcie, jakie tutaj są dziwne grzyby. W ogóle jest dużo różnych rodzajów grzybów. Tutaj też. Ciekawe. Jakie sakiewki. Co może się kryć w środku? Ktoś wie, ktoś zgadnie, a zobaczcie na to. Kurze łapki. To raczej nie dla mnie. A to jajko? Chyba trochę już poleżało. No dobra, to jesteśmy gotowi, żeby wybrać sobie teraz rosół do tego. Doświadczenie ciekawe z dwóch względów. Po pierwsze, wszystko jest tutaj napisane po chińsku, więc ciężko się domyślić, co jest czym. No i po drugie, w większości kompletnie nie znam tych składników. Może poza makaronem i brokułem, ale nie mam pojęcia, co będzie się kryło w tej zupie i jak to będzie smakowało. Tak więc wielka niespodzianka. Zobaczymy. Czekam z niecierpliwością. Spójrzcie tylko na to. Spójrzcie, jak ogromna jest ta zupa. Wzięliśmy sobie zupę, która miała być średnio pikantna, a jak na moje kubki smakowe, to ona jest bardzo pikantna. To jest coś, czego bym się nie spodziewała, że ta chińska kuchnia jest tak bardzo ostra. To jest coś nietypowego w porównaniu do, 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 do tej kuchni chińskiej, która jest serwowana u nas w Europie. No bo sami przyznajcie, że Chińczyk nie jest raczej ostrym, dania od Chińczyka nie są raczej ostrymi daniami. Palą mnie już usta i wnętrze buzi, ale jest naprawdę pycha. A w sakiewce kryło się jajeczko. dziewięć milionów rowerów w Pekinie. No szczerze powiem, ciężko policzyć, ale jest ich tutaj naprawdę dużo. Można je wypożyczyć i zobaczcie, są w przeróżnych kolorach. Jestem pewna, że spacerując ulicami Pekinu mało kto spodziewałby się zobaczyć tutaj kościół. Tutaj mamy jedną z głównych ulic handlowych tego miasta, a tutaj katedra jak rodem z Europy.
Sacrum i profanum, coś dla ducha i dla ciała. A wszystko pod czujnym okiem wszędobylskich strażników prawa i porządku.
Szacuje się, że tą ulicą potrafi przewinąć się sześćset tysięcy osób dziennie. To tutaj nowoczesne sklepy, drogie marki przeplatają się ze sklepami tradycyjnymi, które istnieją tutaj od setek lat. Mnie interesują bardziej te właśnie stare z tradycją, więc spróbuję coś poszukać. Wieczorem najlepiej. Spójrzcie tylko na to światło i kolory. Mamy wieczór, można powiedzieć, Chińczycy tłumnie wyszli na ulicę. Zobaczcie tylko, co się tutaj dzieje. Wszystkie sklepiki, wszystkie knajpki pootwierane. Tak w zasadzie to bardziej powinnam powiedzieć knajpki, bo tutaj w większości są różnego typu restauracje. Pachnie tutaj wszędzie obłędnie. Wszystko zachęca do tego, żeby wejść i skosztować. Ależ tu jest dużo przeróżnych rzeczy. To są, obstawiam, jakieś herbaty. Zobaczcie, jak się mieszają, są ciepłe. I tutaj lukrowane owoce. Już od jakiegoś czasu mam ochotę się skusić na nie. No powiem Wam, że to jest niezwykle popularne. To jest kolejne miejsce, w którym można kupić obcego. To kiedyś była stara handlowa ulica Pekinu i dziś również jest taką ulicą, ale przeszła dużą rekonstrukcję. W dwudziestym czwartym roku, tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku jeździły tą ulicą tramwaje. Dziś taki tramwaj można już tylko sobie zobaczyć na pamiątkę tego, co było kiedyś. Odkryłam jeszcze coś ciekawego na tej ulicy. Sklepik z chińską medycyną. Chyba pierwszy, jaki tutaj widziałam od momentu mojego przyjazdu do Pekinu. Ciekawa wystawa z grzybami.
A jednak myliłam się, ten tramwaj się porusza. Zobaczcie, mimo tego, że ta ulica jest dosyć krótka, ten, który wi- widzieliśmy, stoi tam. I on jest faktycznie zabytkowy, ale tu po tym torze normalnie porusza się tramwaj, można się przejechać, oczywiście w ramach atrakcji turystycznej. Nie tylko sklepy z chińskimi rzeczami, nie tylko chińskie restauracje. Ten znaczek, który znajduje się na tym budynku, jest znany na pewno wielu osobom. Starbucks. Nie wiem, czy mieliście okazję próbować duriana, ale ten owoc tak okropnie śmierdzi. Taką mieszanką skarpet i sera i tak aż się robi niedobrze po prostu od tego. Ja nie jestem wielką fanką, ale jak widać, są amatorzy również takich smaków. Ten owoc śmierdzi tak obrzydliwie, że niektóre linie lotnicze zakazały wnoszenia go na pokład. Udało mi się znaleźć ciekawy sklep. Został założony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym. Jest to sklep i pijalnia herbaty. Słynie z herbaty jaśminowej. Zajrzymy do środka?
Yeah. Yeah, another dollar. Ice up. Just oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ice up, conscious.
Plan był taki, żeby napić się herbatki na miejscu, ale okazało się, że taki dzbanek jaśminowej waha się, y, tak pomiędzy dwieście czterdzieści a czterysta juanów, czyli zaczyna się od około stu pięćdziesięciu złotych. No, powiem Wam szczerze, że to jest początek mojej podróży po Chinach, więc zdecydowałam, że nie będę wydawać aż tak dużo pieniędzy na herbatę. Za to postanowiliśmy kupić sobie herbatę na wynos, jaśminową oczywiście, klasyczna zielona i passion fruit. Nie przychodzi mi do głowy, jakie jest tłumaczenie tego. Zrobię test na żywo. Najpierw klasycznej zielonej.
Bardzo dobra. Przede wszystkim muszę Wam powiedzieć, że jest niezwykle aromatyczna. Z tej niewielkiej dziurki wydobywa się tak piękny jaśminowy zapach, jakby tutaj gdzieś kwitło drzewo jaśminu obok mnie. A ta obok, obok, z drugiej gałęzi drzewa, ta jest wyjątkowo słodka. Tak jakby do herbaty jaśminowej dodane były jeszcze jakieś owocowe konfitury. Pycha. Także ja zabieram moją ciepłą herbatkę, idę jeszcze w dalszy spacer tą ulicą, która jest pięknie oświetlona o zmierzchu, a z Wami się już żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach.
慢 的 后海酒吧，有着我心爱的她，很想去听听她的想法。今晚我带她回家。